Dzisiaj w sumie temat, którego nie znalazłem na grupie facebookowej, tylko wymyśliłem sam, więc brawo ja. W sumie to miało być o tak zwanych mango zjebach, tylko wolę tego filmu nie robić, dopóki nie zaopatrzę się w katanę i jakieś tam, nie wiem, ninja skillsy, żeby skakać po drzewach i uciekać przed hejterami, więc po prostu poczekajcie jeszcze chwilę. Dzisiaj pogadamy sobie na temat starszych ludzi, dlatego że ostatnio jakoś tak bywa, że no cóż, mam z nimi nawet całkiem niezłe przygody i w sumie są to takie przyziemne przygody, jednak całkiem przeszkadzają one w życiu codziennym. Ostatnio na przykład była taka krajowa debata na temat tego, czy starsi ludzie od pewnego wieku nie powinni udać się raz w roku, powiedzmy, do szkoły jazdy i nie powinni tam zaliczyć takiego testu na czas reakcji i ogólny tam tok myślenia podczas jeżdżenia samochodem. Ja na pewno jak dożyję takiego wieku, to będę chodził do szkoły jazdy i będę brał udział w takich testach, dlatego że to jest tylko dla dobra mojego oraz wszystkich dookoła mnie. Bo sprawa z tym jest taka, że po prostu mamy tam, wiecie, prawo jazdy, no i jak idziemy wtedy w wieku, nie wiem, 70 lat do szkoły jazdy, żeby zrobić taki teścik, no to się okazuje, że mamy właśnie ciulowy czas reakcji, no i wtedy zabierają nam prawo jazdy. Jeżeli chodzi o rencistów, to oni dużo z domu nie wychodzą, na przykład moi sąsiedzi mają tak około 70 lat powiedzmy, a z samochodu korzystają tylko i wyłącznie po to, aby wyjechać na spacer. To jest na pewno też idealny tok myślenia, bo nie mogą po prostu wyjść z domu piechotą i pójść na spacer, nie, nie, oni muszą wyjechać, wiecie, swoim Mercedesem, żeby wszystkim pokazać, że mają fajne autko, z którego nigdy w zasadzie nie korzystają i wtedy dopiero jadą na spacer, później wysiadają z samochodu i zaczynają chodzić. Czego ja osobiście nie rozumiem, dlatego że zaraz w sumie pod domami mamy tutaj taki dosyć wielki las i tam można sobie pójść w lesie pospacerować, tam jest wszystko ładnie, super i są nawet miejsca na grillowanie, jakbyśmy chcieli miło spędzić czas, fajnie jest, ale nie, nie, trzeba jechać gdzieś indziej. No i teraz przechodzimy do punktu, czy moi sąsiedzi umieją jeździć samochodem. No i ja osobiście bym powiedział, że tak nie za bardzo, dlatego że oni mają taki podjazd pod dom, no w sumie wiecie, tak leciutko jakby taką góreczkę, pod którą muszą podjechać do garażu. Ja bym powiedział, że to żaden problem, dlatego że mają nowego Mercedesa, który na pewno ma wystarczająco koni mechanicznych, aby pokonać taką górkę, aczkolwiek chyba każdy samochód produkowany w ostatnich 30 latach na pewno też ma taką moc. Tylko tak się składa, że moi sąsiedzi na szczęście umieją jeździć samochodem, więc jak podjeżdżają pod ten podjazd, to tak szlifują to sprzęgło, jakby się dosłownie bali jechać, więc wiecie, wciskają sprzęgło na maksa i później tam dają gazu, że aż w czerwone kreski idzie i jadą dalej. Znaczy, no wiecie, jadą tam z prędkością ewentualnie 2 na godzinę, żeby czasem nie wjechać pod tą górkę, no ale tam oczywiście silnik szlifują do maksa, bo wiadomo, nie wiem, czy to może taki pokaz mocy jest, czy po prostu boją się jechać. Jak już połowę tej górki pokonali, to nagle zwalniają sprzęgło, więc ten samochód za każdym razem praktycznie wlatuje w ścianę budynku. Następnie mamy oczywiście gwałtowne hamowanie, no bo trzeba złapać jakoś ten samochód, który dosłownie tak z tego sprzęgła wyleciał jak z procy dosłownie w ścianę, no więc oczywiście gwałtowne hamowanie, no i później trzeba jednak zjechać z tej górki. Bo w całym tym chaosie zapomnieli dosłownie wyprostować samochód, tak żeby go ewentualnie nie postawić w poprzek tego podjazdu, więc no cóż, trzeba zjechać, jeszcze raz spróbować. To jest taki przykład, jeden z wielu, który ostatnio miałem okazję zaobserwować i to niestety pokazuje, że starsi ludzie po prostu nie mają pojęcia, jak korzystać z samochodu. Już Pomijając to, że wiecie, kupili sobie taką gigantyczną w zasadzie limuzynę tylko po to, żeby tam raz na miesiąc przejechać 2 kilometry, to też jest idealne, no ale co tam, no jak mają pieniądze stać ich, to kto im zabroni, prawda? Chociaż ja osobiście bym powiedział, że bardziej ekologiczne byłoby to, gdyby sobie kupili, nie wiem, jakiegoś elektrycznego smarta, takiego małego dla dwóch osób, które w zasadzie nigdy nic nie wożą ze sobą i tam w tym smarcie będzie wystarczająco dużo miejsca. Następnie mamy również fakt, że starsze osoby boją się prędkości. Jak ostatnio widziałem, jechał sobie rowerzysta i jechała sobie również starsza osoba w samochodzie. Rowerzysta oraz osoba w samochodzie, która z niewiadomych przyczyn zamiast jechać 80 na tej drodze jechała 40, więc ten rowerzysta w zasadzie jechał cały czas za tym samochodem, co było troszeczkę śmieszne. Dojechali sobie w każdym razie do ronda, no i uwaga, jak trzeba wziąć rondo, no to trzeba jeszcze troszeczkę zwolnić z tych 40, bo nie daj Boże, jak jeszcze jedziesz prosto przez rondo, to trzeba przecież zwolnić. Więc ten zwalnia praktycznie do zera na tym swoim tachometrze w tym samochodzie, wiecie, no i tam jedzie przez to rondo i się toczy i toczy, no i ten rowerzysta w sumie, wiecie, tam przygazował troszeczkę na tym rowerku, w pedałka kopnął tam mocniej, no i pojechał i wyprzedził go na rondzie. Nie była to jakaś groźna akcja, dlatego że ten emeryt nie jechał jakimś dużym samochodem, tylko to była taka mydelniczka, czy nie wiem w sumie na co to było, ale taki mały samochód i w sumie dużo miejsca było lewo, prawo, więc obojętnie. No i jak ten rowerzysta go wyprzedził, to sobie normalnie jedzie dalej, no ale uwaga, uwaga, jak emeryt wyjechał z ronda, to nagle się wkurzył, ponieważ wrzucił chyba już dwójkę nawet i zaczął tam gazować za tym rowerzystą. Wyprzedził rowerzystę, no i gazuje dalej w stronę takiego przystanku autobusowego, no i tam zatrzymuje się tym samochodem, wysiada z tego samochodu i tak czeka i tak się patrzy tam w stronę tego rowerzysty, jak ten jedzie w jego stronę. No i ten rowerzysta po prostu przejechał sobie koło tego przystanku autobusowego, no ale się okazało, że ten emeryt nagle się zmienił w jakiegoś jebanego krakena i chciał jakoś tam łapskami go ściągnąć z tego roweru. Pewnie chciał mu tam, wiecie, dupę skopać temu chuliganowi, normalnie temu łapserdakowi, co kurde nie wiadomo co se myśli, żeby wyprzedził go na rondzie, bo ten jedzie tam takie wyczuwalne zero, no. To jest niedopuszczalne, no przecież ten starszy pan pewnie jeszcze walczył w pierwszej wojnie światowej, więc jak on śmie go wyprzedzać, no przecież on jest ważniejszy. A jako że do trzech razy sztuka, to mam dla was jeszcze jeden przykład, że starsi ludzie są tak troszeczkę nie na miejscu, że tak powiem, i ten przykład ma tak bardziej w sumie do czynienia ze mną. Jak mówiłem z początku, to mamy tak sąsiadów, a jako że nasz dom tak zbytnio nie ma jakiejś tam piwnicy, to mamy tak jakby obok domu wybudowane coś tam w stylu takiej piwnicy, w sensie to jest taka piwnica, tylko że na powierzchni. No i odkąd wynajmujemy ten dom, to jeszcze mamy właśnie tą taką pseudo-piwnicę, którą tak w sumie wynajmujemy do połowy, w sensie to jest nie nasze, tylko naszych sąsiadów, tak teoretycznie. W sumie to nawet praktycznie, ale jednak jak się wprowadzaliśmy, to przegadaliśmy wtedy z tym sąsiadem, że będziemy sobie właśnie tą piwnicę dzielić, że jedna będzie nasza, a druga ich. Wiadomo, że w takiej piwnicy nie będziemy odkręcali grzejników na maksa czy coś takiego, no bo oni tam płacą za ogrzewanie, czy nie będziemy marnowali prądu, no bo to też jest ich w sumie, więc wiadomo, trzeba się zachowywać jakoś kulturalnie, tylko jednak u nas nie było z tym problemu. Więc sobie tam mieszkamy, no i sobie tam, wiecie, w sumie korzystamy z tego również tam, żeby jakieś pranie wstawić, czy ewentualnie jakieś tam picie przechować, czy coś takiego. Oni z tej pseudo-piwnicy korzystali dokładnie w ten sam sposób, czyli mieli tam jakąś lodówkę na swoje winko i tak dalej oraz właśnie do prania, ponieważ no wiecie, nie będziemy tego stawiali w mieszkaniu. Się okazało jednak, że ten sąsiad ma z nami problem. A dlaczego ma z nami problem? Ponieważ korzystamy, uwaga, z tej Pseudo piwnicy. A dlaczego korzystamy? No bo nam pozwolił, ale chyba o tym zapomniał. Oprócz prania jeszcze w tej piwnicy tam trzymaliśmy leciutko jakiś tam czasami, wiecie, jakąś tam karton, jeżeli się zamówiło coś z Amazona, no to ten przez ten miesiąc się trzymało, żeby czasami jak się zepsuje, to po prostu będzie w czym odesłać i później żeśmy stamtąd wywalali te kartony. Zawsze zwracaliśmy uwagę, aby te kartony leżały tak, żeby nie przeszkadzały w korzystaniu z tego pomieszczenia, czyli żeby nie blokowały drogi, czy po prostu żeby nie przeszkadzały. Pomijając już fakt, że w sumie nasi sąsiedzi pseudo w tej piwnicy mają kurwa studo w sumie ping-ponga, później mają jeszcze zestaw paletek oraz piłeczek kurwa do ping-ponga, jakieś 15 komputerów z lat 70. i tak dalej, no to cóż. Oni mają tam kurwa wszystko, oni właśnie mają, nie wiem, komputery, jakieś akwaria, kurwa kajaki, jakieś wiosła, wszystko tam mają. Ale to oczywiście nie jest problemem. Problemem jest to, że jak my jeszcze tam przyjdziemy i oprzemy sobie jakiś karton, który już, nie wiem, kurwa o grubości 0,5 kurwa milimetrów, no to to jest już tragedia, to trzeba stamtąd usunąć. No i z tego powodu my musimy szukać nowego domu po prostu, więc my się będziemy przeprowadzali i nie sądzę, że mi to będzie przeszkadzało w tworzeniu filmów, ale jeżeli coś tam ewentualnie wypadnie, to dam znać. Aczkolwiek postaram się to tak zorganizować, żeby było wszystko pięknie i ładnie, żebyście wy mieli oczywiście filmy, a żebym ja się przeprowadził bez jakiegoś tam cyrku, ale to jeszcze zobaczymy, do tego to jeszcze daleko, dlatego że musimy sobie znaleźć fajny, duży dom, żeby było dla nas dużo, dużo miejsca. Może jestem troszeczkę krytyczny wobec starszych ludzi, jednak mój ojciec wychował mnie w następujący sposób. Mówił do mnie zawsze: słuchaj synu, wiesz, jak ja będę taki stary i będę albo takie warzywo, że nie będę mógł sam na siebie zarobić, albo będę myślał jak kurwa zjebany debil, to po prostu wiesz, zaprowadzisz mnie do krematorium i mnie tam sprochujesz i będzie święty spokój. No i szczerze muszę się zgodzić w tym z moim ojcem jak najbardziej, dlatego że na przykład w Niemczech są takie prawa, że jeżeli mamy swoich rodziców, którzy, no cóż, stali się takim warzywem, no to musimy ich tak troszeczkę utrzymywać. Nawet jeżeli nasz rodzic stwierdzi, że już jak wiecie, ma tam, nie wiem, żyć jako takie warzywo, to po prostu chce umrzeć, albo jak my stwierdzimy też, że w sumie to będzie lepiej dla takiej osoby, żeby się nie męczyła, to nie, nie, musimy ich utrzymywać, to jest bardzo ważne. To jest moim zdaniem do pewnego stopnia niehumanitarne, dlatego że wiecie, no tam ta osoba se żyje i tak dalej i później musi polegać na innych, żeby coś za tą osobę zrobili. No wiecie, ja osobiście nie wiem, jak będę chciał sobie utrzymywać warzywo, to pójdę sobie kupić marchewkę, to przynajmniej nie będę musiał wydawać hajsu na pampersy. No i ta kwestia ze złym myśleniem jest również trafiona moim zdaniem w dziesiątkę, dlatego że no starsi ludzie czasami mają takie ego, że oni muszą na siłę jeździć samochodem, nawet jeżeli nie umiemy jeździć samochodem, to my musimy jeździć samochodem. A dlaczego musimy jeździć samochodem? No nie wiem, a zobacz, kto jest starszy, no bo to jest oczywiście jedyny argument, który mają, że te osoby, że one są starsze, więc one muszą na siłę. Nawet jeżeli tej osobie się udowodni, że dosłownie ma zły czas reakcji i następnym razem na światłach jak się nie zdąży zatrzymać, to po prostu, nie wiem, rodzina z dzieckiem pójdzie się jebać, no ale co tam, on musi jeździć samochodem, no. Jeszcze pamiętam, kiedyś miałem taki śmieszny przypadek, że starsza pani podjechała pod sklep swoim samochodem i właśnie parking tego sklepu był leciutko podniesiony, żeby w sumie było tam blisko do wejścia tego sklepu. No i ona tak wysiada i właśnie nie zwróciła uwagi na to, że tam zaraz, wiecie, są krzaki, no i ten parking jest podniesiony, więc po prostu tak przy wysiadaniu dosłownie zaraz spadła tam z tego tak jakby parkingu i to też było strasznie w sumie troszkę komiczne moim zdaniem, dlatego, że tak jakby co już, nie widzisz, gdzie nogi stawiasz, nie widzisz, że to nie jest proste, mówię, nie trzeba jakichś detali widzieć, jakby tam, nie wiem, była bomba jakaś tam w tej ziemi zakopana, to tego można nie zauważyć, bo się nie ma okularów czy coś takiego, ale nie widzisz, że kurwa krzywa ziemia Że katastrofa, czy nie? Także moim zdaniem jak najbardziej można wprowadzić jakieś tam testy czy regulacje dla starych ludzi oraz przy okazji załatwić im coś do roboty, dlatego że no w sumie jak taki rencista sobie tam siedzi w domu, to nie wiem, co on robi przez cały dzień, bo w sumie no nie ma nic totalnie do roboty. To jest coś innego na przykład jak ja siedzę w domu, ponieważ ja mam pracę po prostu, pracuję na dziennej bazie, mam co chwilę coś do roboty, coś nowego, czymś się zajmuję, a taka starsza osoba, no co, dostaje tam swoją rentę, no i czeka i w sumie patrzy się przed siebie, prawda? Nie wiem, może niech pójdą tam bawić się w jakieś turnieje układania puzli czy coś takiego, niech tam biją się na rekordy Guinnessa w tym, czy nie, ja nie jestem w tym zbytnio dobry, ale w każdym razie możemy wymyślić jakąś tam inicjatywę, może zostanę prezydentem i będę właśnie miał taki slogan, nie? Hashtag Make Moher Great Again, program, w którym wszyscy będą układali domino i będą śmiesznie się kurwa przy czym bawili jak 2 kilo gwoździ, naprawdę super będzie. W każdym razie to był mój taki rant malutki oraz takie malutkie opowiadanie na temat czasami, no, takich leciutko pojebanych zachowań starszych ludzi. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dziękuję wam za oglądanie i żegnam się z wami, ja, czyli Agis, życzę wam miłego dnia i cześć!